Dzień dobry. Ostatnim razem omawialiśmy słówko sedative, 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 które po polsku oznacza środek uspokajający i jest synonimem słowa tranquilizer, tranquilizer, tranquilizer. Możemy użyć słówka sedative w bardzo prostym, krótkim zdaniu. The doctor gave him a sedative. The doctor gave him a sedative. Jest to to samo, co the doctor gave him a tranquilizer. The doctor gave him a tranquilizer, czyli lekarz podał mu środek uspokajający. Dzisiaj mam dla Was słówko, które po raz pierwszy spotkałam w jakimś starym arkuszu z matury rozszerzonej. Jest to słowo, które jest zarówno rzeczownikiem, jak i czasownikiem, a mianowicie curtsy. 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 Let's take a look at the sentence. I made a curtsy like people do for the Queen of England. I made a curtsy like people do for the Queen of England. W tym zdaniu curtsy funkcjonuje jako rzeczownik. Czyli możemy powiedzieć, dokładnie tłumacząc, ja zrobiłam dygnięcie, tak? Czyli ja dygnęłam, jak ludzie to robią dla królowej angielskiej. I made a curtsy like people do for the Queen of England. A teraz zobaczcie, jeżeli curtsy użyjemy jako czasownik, na przykład w czasie przeszłym, czyli dodamy odpowiednią końcówkę, możemy go zastosować w następujący sposób. She curtsied to the king. She curtsied to the king. Czyli ona jak gdyby dygnęła do króla. She curtsied to the king means she bent her knee. She bent her knee. Alright, so let's take a look once again at the word curtsy. Curtsy. To curtsy means to put one foot in front of the other and bend your knees. To put one foot in front of the other and bend your knees. Do zobaczenia następnym razem.